Cześć wszystkim. Pamiętacie, jak kiedyś mówiłem wam o kryzysie? Yy, stało się na Słowian z Ukrainy napad bestialsko, bandyta rosyjski, agresor, któremu marzy się carska Rosja. Słuchajcie, ja osobiście jestem przerażony tym, co się dzieje, ponieważ wojna, która wybuchła na Ukrainie, trwa już czwarty dzień. Dzielni Ukraińcy, Słowianie bronią się jak mogą, a Unia Europejska debatuje nad sankcjami, jakie nałożyć na bandytę. Drugi bandyta jest niedaleko na Białorusi. Dwóch bandziorów współodpowiedzialnych za mordowanie narodu ukraińskiego, naszych braci Słowian. Ta wojna jest dosłownie na naszej polskiej granicy. Jeżeli Europa nie pomoże Ukrainie, ta wojna bezpośrednio może dotknąć nas, ponieważ ten bandyta grozi Europie i Stanom wojną nuklearną. Nad polskim niebem obserwujemy przeloty Black Hawków amerykańskich, Apache. Nasza przestrzeń powietrzna tak jakby jest już w stanie wojny. Słuchajcie, apeluję do wszystkich. Jeszcze raz, przygotowujmy się na rzeczy najgorsze. Fala uchodźców wojennych z Ukrainy będzie napływać do Polski. Nie mają innej możliwości. Przynajmniej tutaj z okolic Lwowa i Kijowa. Część Słowian z Ukrainy przedostanie się przez granice rumuńskie. Jeżeli temu bandycie uda się zdobyć Ukrainę, na tym nie poprzestanie. Wierzcie mi.
Nas, Słowian polskich, odbiera jako antyrosyjskich. Z historii pamiętamy, że Rosja zawsze miała zakusy na Polskę i zawsze Polaków gnębiła. Zróbmy wszystko, aby się temu nie poddać. Bo jeżeli się temu poddamy, tu my, Europejczycy, to ta wojna zatrzyma się dopiero na granicy z Niemcami. A my znów wrócimy pod okupację bandyckiej Rosji. Tak trzeba to nazwać. Rosja jest bandycka. Pomóżmy braciom Słowianom z Ukrainy. Pomóżmy niewinnym dzieciom, niewinnym kobietom. Znam naprawdę dużo Ukraińców i nie powiem o nich ani jednego złego słowa. Są pracowici, mili i uprzejmi. Nie są nastawieni antypolsko. To już nie te pokolenia, bo ktoś za chwilę powie, bo banderowcy, bo tacy i owacy. To już jest historia. To pokolenie, które jest w tej chwili, już o tym nie myśli. Oni chcą żyć w spokoju i w zgodzie z nami, Polakami. Zobaczcie na przykład prezydenta Ukrainy, z którego się śmiano, że jest komikiem. Dla mnie jest bohaterem. Nie wyjechał z Kijowa. Walczy wraz ze swymi braćmi o swój kraj i walczy o swój naród. Apeluję do całej Unii Europejskiej. Tu słowa nie wystarczą, tu trzeba czynów. Nie można siedzieć i debatować nad tym, co zrobić z bandytą. Zobaczcie, rozlało się to już wszystko tak, że zaczynają się ataki hakerskie na Rosję, na ich systemy wojskowe, na ich systemy telewizyjne i internetowe. I bardzo dobrze, i bardzo dobrze. Do Rosji napływają ich rosyjscy bracia, Słowianie z Kazachstanu, z Czeczenii. Chcą wspomóc Ukrainę zbrojnie, jak i w żołnierzach do walki z bandytą, bo tak należy go odbierać. Rosyjski bandyta.
Zróbmy wszystko, żebyśmy zabezpieczyli tu w Polsce nasze rodziny w żywność, wodę, środki opatrunkowe, gdyż może tego nam zabraknąć. Ten kryzys zbliża się coraz bardziej. Można powiedzieć, jest krok od nas. Zróbmy wszystko, powtarzam, wszystko, aby móc się zabezpieczyć. Wiadomo, że wśród tych uchodźców z Ukrainy będą też elementy, tak jak to w każdym kraju jest. Na to nic nie poradzimy, ale możemy się zabezpieczyć, zabezpieczyć swoje domy. Gdy wychodzimy do pracy, poprośmy sąsiadów, którzy są w domu, żeby zwracali uwagę na nasze domostwa. Ta fala uchodźców, która jest w tej chwili już w Polsce, to jest kilkadziesiąt tysięcy ludzi, wśród których znajdą się też różne elementy. Zabezpieczajmy się. Dziękuję bardzo za obejrzenie tego krótkiego filmu na gorąco, ale musiałem go narwa-, nagrać, przepraszam, ponieważ nerwowo już nie wytrzymuję z całą tą sytuacją, jaka się dzieje, gdyż cała ta sytuacja przypomina mi drugą wojnę światową. Rosyjski bandyta, tak jak Hitler, robi dokładnie to samo pod takimi samymi pretekstami. Nawet ubzdurał sobie wielki hitlerowski blitzkrieg. Bandyta rosyjski, który ma krew na rękach. I należy z tym zrobić porządek. Nie gadaniem, tylko czynami. Jeszcze raz wszystkim dziękuję.